Siemka, tu Mikro Świat. I zobaczymy sobie skrzydełko muchy. No nie dokładnie muchy. Muchy będzie w następnym odcinku. Ale to jest pszczoły. Sam robiłem ten preparat, to jest trudne. Pszczoły, ale dokładniej chyba osy. Nie wiem, coś tam latało. Ale no to więc zobaczmy. Razy 4 na razie. I tu w lewym czy prawym górnym rogu będzie takie coś. No, tu jest razy 4. I tutaj razy 10, razy 40 próbowałem. Więc chyba to tyle w tym odcinku. A jeszcze mam tu takie coś, że mi jasność zmienia. Filtry. Tutaj takie coś. Nie widzicie. No, więc a właśnie, będzie seria ciekawostki przyrodnicze, ale muszę się przygotować. No i chyba, że jak będzie więcej fanów, najwyżej 100, to będę już zrobię kiedyś Q&A. Q&A. No więc to na tyle w tym odcinku. Cześć.